Minął nieco miesiąc od premiery Assetto Corsy Rally i dzisiaj otrzymujemy pierwszy duży update, który nie tylko poprawia nam masę błędów, które posiadała gra, ale przede wszystkim daje nam nowy lodowy tor we włoskim Livigno Alpine A sto dziesięć, czyli legendę rajdową, która niesamowicie radziła sobie dobrze w śniegu i na lodzie, tak więc tutaj wybrana nieprzypadkowo, no oraz oczywiście opony z kolcami na śnieg i lód, tak więc moi drodzy, jeśli takie materiały wam się podobają, zostawiajcie łapki w górę, a ja tutaj wam na szybko już pokazuję całą nową zawartość. Pierwsza rzecz, która najbardziej mnie ucieszyła, to oczywiście lodowy tor we włoskim Livigno. Jest to miejsce, które na pewno wielu narciarzy doskonale kojarzy i pewnie pierwsze co pomyśleliście, że jest to tor na jakimś jeziorze, na jakimś stawie. Nic z tych rzeczy, jest to, słuchajcie, tor, który jest sztucznie budowany już na jesień, jest tam zalewana łąka, potem kiedy pojawiają się pierwsze opady, jest ten tor odpowiednio budowany i na internecie możecie znaleźć masę filmów właśnie jak ludzie tam się bawią, a jako że jest to Assetto Corsa Rally, to oczywiście mamy go oddanego jeden do jeden. On być może zmienia się na przestrzeni lat, bo jest za każdym razem od nowa budowany, natomiast naprawdę daje mnóstwo frajdy, szczególnie jeśli bawimy się autem z napędem na cztery buty, bo jeśli weźmiemy coś z napędem na tył, jak Alpine, czy chociażby coś na przód, jak Peugeot, którego testowałem, to od razu wam mówię, nie jest to łatwe, ale kiedy weźmie się czterobuta, po prostu przestałem patrzeć na jakieś czasy, tylko się bawiłem tym autem w nieskończoność. I oczywiście sprawdziłem sobie ten tor na mapach Google'a, żeby zobaczyć, jak on wygląda chociażby latem. I tutaj macie kilka przebitek, jak to wygląda. Są te charakterystyczne miejsca, które możemy zobaczyć właśnie w grze, jak chociażby kościół, te domki tutaj. Natomiast jak patrzycie na ten tor w grze, a potem <laughs> zobaczycie mapy Google'a, jak on wygląda w innej porze roku, no to na dobrą sprawę jest to jedno wielkie po prostu pole, jedna wielka łąka. Przyjeżdżają tam osoby hypercarami, są oczywiście rajdówki, bawią się też amatorzy na tym torze, tak więc jest to na pewno bardzo fajny plac do zabawy i coś innego. Wcześniej mieliśmy odcinki rajdu, a tym razem jak widzicie mamy tor. Mam nadzieję, że tego wszystkiego będzie mnóstwo w przyszłości, i tory, i jakieś odcinki rajdów. No i powiem wam, że po tej zabawie na tym lodzie nie mogę doczekać się jakichś właśnie odcinków śnieżnych. Są już pewnego rodzaju przecieki, jakie kolejne tory mają się pojawić, odcinki, jakie auta mają się pojawić, ale poczekajmy na wszystko na spokojnie. Na drugą największą nowością jest nowy pojazd, tym razem tylko jeden i jest to Alpine A sto dziesięć z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego Roku rajdowa legenda, auto, które na pewno kojarzycie, wygląda tutaj w tym malowaniu, w tej konfiguracji naprawdę niesamowicie w tym trybie, jak to nazywam często, Forza Vista. Nie dość, że możemy ten samochód sobie obejrzeć z każdej strony, możemy sobie, jak widzicie, otworzyć tutaj drzwi, maskę podnieść, otworzyć oczywiście klapę, gdzie znajduje się na tyle silnik. Jest to auto też z napędem na tył, z silnikiem na tył. Oj, może być naprawdę ciężko podczas zabawy na śniegu, aby taki samochód tutaj okiełznać, szczególnie, że zwróćcie uwagę, jaki też w tym aucie jest kąt skrętu kierownicy. To ja lubię takie smaczki, gdzie możemy sobie przejrzeć auto, zobaczyć go dosłownie z każdej strony, wewnątrz, z zewnątrz, gdzieś tam zajrzeć pod e, tutaj klapę silnika, zajrzeć do bagażnika, a nawet skusiłem się tutaj, aby właśnie pokazać wam, jak wygląda ta płyta podłogowa. No, robi to naprawdę tutaj dosyć spore wrażenie i niesamowicie takie szczególiki mnie tutaj jarają. Zwróćcie też uwagę, że mamy oczywiście historię tego auta. Każdy kto chce, może sobie to zatrzymać i poczytać. Szkoda, że nie ma polskiej wersji językowej, chociaż widziałem, że już gdzieś tam pojawiają się Assetto Corsy mody z polskim pilotem. Kto wie, być może prędzej czy później pojawi się jakieś spolszczenie, bo też nie oszukujmy się, jeśli chodzi o tą grę, ona jest już na ten moment bardzo otwarta, to jest gra na Unrealu, już działa V R, oczywiście za pomocą pewnych programików, modów i tym podobnych rzeczy, tak więc naprawdę jest w tej grze olbrzymi potencjał. No i oczywiście, jako że mamy lodowy tor, nowy samochód, to też pojawiły się nowe opony z kolcami specjalnie przygotowane na lód, które e, oczywiście pomagają bardzo mocno tutaj w jeździe, <laughs> natomiast mówię, kiedy mamy jakieś starsze auto z napędem na tył, potrzebujemy sporych umiejętności, mimo że gra na pasku pokazuje, że ten samochód spokojnie dacie radę ogarnąć. Natomiast jest to zupełnie inny warun niż w przypadku poprzednich tutaj odcinków rajdowych, tak więc trzeba mieć przynajmniej na początku do tego spory respekt. Ja na sam początek zacząłem swoją przygodę od Alpiny. Przejechałem sobie takie pierwsze kółko zapoznawcze, aby pokazać tutaj wam, jak ten tor w ogóle tutaj wygląda, zapoznać się z nim, bo nie będę ukrywał, wcześniej o nim nie wiedziałem, dopiero kiedy zobaczyłem go w grze, zacząłem szukać różnego rodzaju ciekawostek i sporo fajnych filmów właśnie na YouTubie. I jak teraz tutaj możecie zobaczyć mój pierwszy przejazd tą Alpiną i zwróćcie uwagę, jak tutaj wyglądają wstawki filmowe, które znalazłem na YouTubie. No trzeba przyznać, że naprawdę jest on bardzo, bardzo fajnie oddany i uwielbiam to właśnie, że w Assetto Corsie Evo czy właśnie Assetto Corsie Rally mamy to wszystko skanowane laserowo. Oczywiście tor na początku nie wydawał się łatwy, ale pierwsze moje tutaj spotkanie gdzieś tam z poboczem zaowocowało tym, że dowiedziałem się, że mamy możliwość jakby Takich większych kawałków śniegu po prostu rozwalenia. I może to nie wygląda jakoś super, jak wiecie, gleba, czy nie wiem, śnieg trzy D, natomiast jest opcja, aby w jakiś tam sposób ten śnieg po prostu rozwalić. Wiadomo, że jak za mocno wjedziemy autem, no to on nie wyjedzie, albo będzie mu po prostu ciężko, żeby sobie poradzić z wyjazdem, natomiast fajnie, że o takie smaczki właśnie zadbano, jak gdzieś tam przejedziemy po śniegu, to on się tutaj nam wypłaszcza. Bardzo, bardzo fajna rzecz. Nie będę ukrywał, że ta Alpina w moich rękach, rękach amatora, no była problematyczna do utrzymania na tym torze, szczególnie w dwóch zakrętach, dlatego włączyłem sobie trakcję, aby jakkolwiek móc tym samochodem tutaj zapanować. Natomiast jeśli ktoś ma większe doświadczenie, na pewno jest to pojazd, który da mu ogrom satysfakcji. Na drugi ogień poleciał Peugeot, tym razem napęd na przód. Wyłączyłem już trakcję, dużo lepiej mi się tym autem jeździło. No też auto bardziej nowoczesne, nie z tak dużym kątem skrętu, wręcz powiedziałbym dwukrotnie mniejszym kątem skrętu, więc było dużo, dużo łatwiej mi tutaj ten samochód okiełznać. Wyłączyłem trakcję, bo akurat w przypadku tego auta trakcja bardzo go muliła i jest aż wskazane jej wyłączenie. Natomiast jest to też, myślę, na pierwszy rzut oka, jak sobie oglądacie ten filmik, łatwy tor, natomiast jest on też e, czasami bardzo mocno zaskakujący, tak więc niech was to nie zwiedzie, że to jest łatwa nitka, ponieważ ona w zależności od tego, jakie auto wybierzemy, daje spory wycisk. Natomiast największą frajdę, słuchajcie, miałem z napędem na cztery buty. Miałem okazję wielokrotnie jeździć na narty, zarówno autem z napędem na przód, na tył i czterobutem i powiem wam, że naprawdę niesamowicie oddane jest to, jak samochód w takich warunkach się zachowuje. Spodziewałem się tego, że czterobut tutaj naprawdę da mnóstwo frajdy i nie zawiodłem się na tym. Praktycznie pierwszy wyjazd i już po prostu czułem się z tym autem zespojony. Po prostu zachowywał się tak, jakbym tego chciał, dodając tutaj jeszcze zabawę hydrołapą. Ja już nawet na czasy nie patrzyłem, bo tak jak wcześniej jeździłem sobie Alpiną, czy jeździłem sobie Peugeotem, patrzyłem na czasy, porównywałem sobie tutaj rankingi z innymi twórcami internetowymi, natomiast kiedy wziąłem Citroena, po prostu bawiłem się na tym torze i było to coś niesamowitego. Ten tor występuje w dwóch wersjach, mamy wersję zwykłą i wersję odwróconą. Są specjalne eventy zarówno do Alpiny, zarówno do e, tutaj tej nowej trasy. Mnie oczywiście najbardziej cieszy, jak tutaj pewnie po nagraniach widzicie, zabawa czterobutem w tym śniegu.
Zabawa z użyciem hydrołapy, no naprawdę ogrom satysfakcji, tak jak w prawdziwym życiu, daje mi czterobot tak samo i w tej grze. A jak chcecie mieć troszeczkę większe wyzwanie, to oczywiście mnóstwo macie aut z napędem na tył, na przód, gdzie będzie tutaj walka naprawdę na tym torze o życie. Bo po raz kolejny to powtórzę, mimo że wydaje się ten tor prosty, krótki, szybki, a to naprawdę wymaga precyzji, aby jakieś fajne czasy tutaj osiągnąć. Było, moi drodzy, na tyle. Chciałem wam przede wszystkim pokazać ten nowy tor, nowy samochód, no i nowy update, tak, który też dodaje nowe eventy, nowe opony, ale też masę poprawek, na które tutaj ludzie marudzili. Ja sobie ten update będę jeszcze oczywiście testował prywatnie, natomiast jestem ciekaw, co wy o nim sądzicie, czy spodziewaliście się tak szybko jakichś takich nowości i czy tor zimowy to jest to, czego chcieliście. Dajcie znać w komentarzach, a na teraz to by było tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!